Odnieść przede wszystkim w dzisiejszej konferencji prasowej chciałabym do wydarzeń, które miały miejsce wczorajszego dnia, kiedy cała świta, która ledwo mieściła się na scenie, przywiozła do Świnoujścia zezwolenie na budowę. To bardzo dobrze, że ten dokument tak szybko trafił do Świnoujścia, ale nie ma się co też dziwić temu, ponieważ został dobrze przygotowany ten dokument i no w zasadzie tak jak organy administracyjne powinny działać, zostało to szybko zatwierdzone dla bardzo ważnej inwestycji, jakim jest dla Świnoujścia stałe połączenie pomiędzy dwoma wyspami, wyspą Uznam i Wolin. Niestety samorząd Świnoujścia został potraktowany w sposób fatalny, bo inaczej nie można nazwać tego spotkania, które miało wczoraj miejsce, takiego propagandowo-politycznego. Pojawiły się tam osoby na scenie, które które miały najmniej wkładu w to, że powstaje ta inwestycja. To właśnie dzięki samorządowi Świnoujścia, samorządowi województwa, marszałkowi Olgierdowi Geblewiczowi, to radni wielu kadencji, nie tylko tej kadencji, ale jeszcze jak się cofniemy od samego początku, była ta determinacja. To szereg wydeptanych ścieżek w ministerstwach, w Brukseli, w Unii Europejskiej. To cały sztab urzędników w Świnoujściu, którzy masę pracy, to dokumentacja, która powstała, gdzie jest to kilka paczek takich wielkich było kartonów wcześniej, aby mogło nastąpić dofinansowanie tego projektu z budżetu Unii Europejskiej. Bo przypomnę, 85% dofinansowania tej inwestycji to budżet Unii Europejskiej, 15% to samorząd Świnoujścia. No i niestety, tak jak zawsze powtarzam, że ten rząd nie szanuje samorządu, cały czas idzie w kierunku centralizacji całego systemu politycznego w Polsce. Jest brak poszanowania dla praworządności i samorządności. Tak to odzwierciedlenie właśnie miało podczas wczorajszego spotkania. Jako reprezentant Rady Miasta, wszystkich radnych Świnoujścia, bez względu na opcje, mimo że zgłosiłam chęć, zostałam zapisana w scenariuszu, że będę mogła również zająć w tym momencie, zabrać głos. Niestety pan wojewoda zadecydował, że nie będę mogła nawet słowa powiedzieć.
Jestem bardzo zdegustowana taką sytuacją, a chciałabym przede wszystkim wtedy podziękować panu prezydentowi, wskazać na tą determinację samorządu przez wiele lat w tą inwestycję, aby poprawić to życie mieszkańców Świnoujścia. Pragnęłam również odczytać list pana marszałka Olgierda Geblewicza, który niestety nie mógł być obecny, a który bardzo od początku wspomagał inwestycje w Świnoujściu, chociażby dofinansowaniem programu funkcjonalno-użytkowego, bez którego właśnie nie byłoby tego dofinansowania z Unii Europejskiej. Teraz przeczytam Państwu to pismo, jakie gratulacyjne pan marszałek przesłał. Szanowny Panie Prezydencie, pragnę serdecznie pogratulować przekazania zezwolenia na realizację inwestycji drogowej dla zadania usprawnienie połączenia komunikacyjnego pomiędzy wyspami Uznam i Wolin w Świnoujściu. Budowa tunelu pod Świną to ważny krok w poprawieniu mobilności mieszkańców nie tylko województwa zachodniopomorskiego, ale również wielu turystów z Polski i z zagranicy, którzy cenią niezwykły nadmorski klimat Świnoujścia. Budowa świnoujskiego tunelu jest czymś więcej niż tylko przejściem drogowym. To przede wszystkim kluczowa inwestycja dla rozwoju naszego regionu. Cieszy mnie, że dzięki między innymi dofinansowaniu z Regionalnego Programu Operacyjnego 2007-2013 na opracowanie szczegółowego programu funkcjonalno-użytkowego Zarząd Województwa Zachodniopomorskiego mógł czynnie przyczynić się do podjęcia tego zadania, które w przyszłości zmniejszy problemy kongestii podczas przeprawy promowej. Wierzę, że jego realizacja będzie nie tylko skuteczną odpowiedzią na coraz większe trudności w sprawnym obsługiwaniu ruchu przez system drogowy pojawiający się w Świnoujściu. Stanie się również doskonałym przykładem dla innych samorządów w całym kraju na mądre wykorzystanie pozyskanych środków. W imieniu Zarządu Województwa Zachodniopomorskiego życzę panu prezydentowi dobrego zdrowia oraz motywacji do dążenia do kolejnych celów. Jestem przekonany, że podejmowane przez władze Świnoujścia inicjatywy społeczno-gospodarcze przyniosą miastu stabilny, pewny rozwój. Wszelkiej pomyślności z poważaniem marszałek województwa zachodniopomorskiego Olgierd Geblewicz. Czy jest coś złego w tym liście, który przeczytałam, który nie mógł zostać wczoraj odczytany? Czy jest coś złego we wskazaniu tego, że 15% dofinansowania to jest z budżetu miasta i pochodzi z pieniędzy nas, wszystkich mieszkańców Świnoujścia, a 85% tych pieniędzy pochodzi ze środków Unii Europejskiej? Ja przypomnę jeszcze jedną taką sytuację, kiedy miała miejsce w Świnoujściu Podczas poprzedniej kadencji samorządu, kiedy przyjechali do Świnoujścia też rządzący, między innymi pan Brudziński, i wtedy próbowano samorządowi Świnoujścia odebrać te środki, które wpływają do budżetu miasta, a są od LNG, od podatku nieruchomości. Wówczas samorząd Świnoujścia, wszyscy radni, bez względu na opcję polityczną, stanęli po stronie, że nie może być przyzwolenia, aby Świnoujście było okradane z pieniędzy, które należą się dla mieszkańców Świnoujścia. To może tyle w tej sprawie odnoszącej się do wczorajszego zdarzenia, a chciałabym się skoncentrować na bardzo kluczowej gospodarce na Pomorzu Zachodnim, jakim jest gospodarka morska. Widzimy, że podejmowane są działania przez rządzących, ale bardzo takie tylko na pokaz, które nie wprowadzają żadnego ładu w tą gospodarkę morską, nie ma jej rozwoju, wręcz obserwujemy, że następuje odwrotne zjawisko. W 2017 roku powstała ustawa stoczniowa, z której nie skorzystał żaden przedsiębiorca z branży morskiej. Widzimy kolejne niedociągnięcia rządzących, kiedy mamy do czynienia z taśmą klejącą lodołamacza Puma, czy ze stępką pod budowę promu pasażerskiego, gdzie znane jest to w całej Polsce. I wiemy również, że świnoujski samorząd miał pomysł na to, aby móc uzdrowić sytuację w stoczni remontowa Gryfia. Powiem, że tu my jako lokalni politycy Platformy Obywatelskiej nigdy nie byliśmy za konsolidacją stoczni remontowej w Świnoujściu i w Szczecinie. W 2018 roku zwrócili się do nas związkowcy ze stoczni, wszyscy ze wszystkich reprezentujący wszystkie związki, abyśmy odłączyli, aby zwrócić się z taką prośbą o oddzielenie stoczni świnoujskiej i stoczni szczecińskiej. Wówczas rok temu, 21 grudnia 2018 roku, to jest ta uchwała, jaką wówczas na wniosek właśnie związkowców podjęliśmy, aby zobowiązać pana prezydenta do rozmów z rządem o rozdział tych dwóch podmiotów, aby mogły funkcjonować. A Również obecny był przedstawiciel na tej sesji marszałka Olgierda Geblewicza, pan Rafał Zahorski, i był plan, aby właśnie w oparciu o samorząd lokalny pomóc zarówno jednemu podmiotowi, jak i drugiemu, aby stworzyć mniejsze stocznie, bo przecież na mniejsze stocznie możliwość jest dofinansowania ze środków Unii Europejskiej, jak również można by było stworzyć takie specjalne parki technologiczne, zarówno w Świnoujściu byłaby taka możliwość, jak również poszerzać tą działalność w Szczecinie. Pan prezydent wydeptał ścieżkę w ministerstwie. Niestety zgody na to nie było. Także ten rząd, mimo tego, że przekazuje się im rozwiązania, które są możliwe do tego, aby pomóc tym podmiotom w gospodarce morskiej, niestety sam nic nie potrafi, a nawet nie potrafi naśladować ani słuchać się innych osób, które dają taką gotową propozycję rozwiązania tych problemów. Może przypomnę jeszcze, że nie tak dawno ze Świnoujścia był transportowany do Szczecina ORP Lublin. Do szczecińskiej stoczni, z tej stoczni w Świnoujściu i do dzisiaj nie wiemy, co się dzieje. 12 października ORP Lublin będzie obchodził swoje 30-lecie istnienia, ale no niestety los ORP Lublin nie jest nikomu znany. Wiemy tylko, że dok powinien być zwolniony na początku października, a z tego, jakie informacje do nas docierają, to nie wygląda to najlepiej. Dzisiaj pytanie nasze jest o los tej jednostki, co się z nią będzie działo. Dzisiaj słyszymy, że plany na uzdrowienie stoczni to jest stworzenie złomowiska w centrum Świnoujścia. No na to jako mieszkańcy Świnoujścia na pewno nie możemy się zgodzić. I bardzo proszę tutaj o głos pana senatora.
Ja chciałem przypomnieć tylko, że w roku 2015 Prawo i Sprawiedliwość tu w regionie zachodniopomorskim budowało całą kampanię wyborczą na tym, że uzdrowi cały przemysł morski i przemysł stoczniowy. Obiecywano w Świnoujściu, w Szczecinie, w wielu innych miejscach, że cała gospodarka morska będzie głównym celem rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Bo przecież i stocznia w Szczecinie, i stocznia w Świnoujściu to nie tylko te miejsca, to również współpracujące z nimi przedsiębiorstwa, firmy, to ludzie tam pracujący. To naprawdę bardzo ważna gałąź naszego przemysłu i widzimy, co się wydarzyło. Ja sam apelowałem kilka lat temu jako parlamentarzysta do rządu Prawa i Sprawiedliwości, sugerując, że przecież i tu w Świnoujściu, i w Szczecinie, w moim rodzinnym mieście, można remontować choćby statki marynarki wojennej. No fakt, jeden przepłynął, ale tylko przepłynął, bo nie wiemy, co z nim dalej się dzieje i jak ten remont wygląda, a jedna stocznia i druga stocznia boryka się z wielkimi problemami. Ale pozwólcie Państwo, że jeszcze powrócę do tego pierwszego tematu, o którym mówiła Pani Przewodnicząca. Otóż dla mnie jest skandaliczne, że na takiej uroczystości przewodnicząca Rady Miasta Świnoujście nie może zabrać głosu. Kiedy to prawda, powtarzam, to jest naprawdę wielka zasługa samorządowców poszczególnych partii politycznych, prezydenta miasta, pani przewodniczącej również osobiście, to, że ta stała przeprawa będzie w końcu zbudowana. To jest duża praca wielu polityków i nikt nie chciał sobie przypinać tego głównego orderu. Tak? Uznaliśmy wtedy wszyscy, bez względu z jakiej strony sceny politycznej jesteśmy, że to jest wspólny cel. Nie tylko ważny dla mieszkańców Świnoujścia i okolic, ale również dla turystów z całej Polski, żeby sprawnie do Świnoujścia przyjechać, sprawnie tutaj dojechać i wypoczywać. A dla Świnoujścia to oczywiście tylko i wyłącznie zysk, bo przecież miasto będzie się dalej rozwijało. Ale zauważyłem jedną prawidłowość, że Prawo i Sprawiedliwość i liderzy tej partii używają i instytucji państwowych, i spółek Skarbu Państwa oraz takich uroczystości do prowadzenia kampanii wyborczej PiS-u, co jest haniebne, uważam. Dlatego, że już nie jedna taka uroczystość odbyła się w naszym województwie bez zaproszenia choćby samorządowców z innej opcji politycznej, już nie mówię o parlamentarzystach. Powiem teraz trochę złośliwie i humorystycznie, ale pani przewodnicząca miała tą szansę, że przynajmniej była na tej uroczystości, mogła być, bo mnie na przykład na uroczystość do elektrowni Dolnej Odry nie wpuszczono, ponieważ nie byłem z opcji PiS i nie byłem parlamentarzystą Prawa i Sprawiedliwości. No tak wyglądają rządy Prawa i Sprawiedliwości i budowania takiej narracji, że wszystko jest tak naprawdę ich zasługą. No nie jest ich zasługą. No nie jest ich zasługą, bo tak jak powiedziała pani przewodnicząca, szczególnie jeżeli chodzi o stałą przeprawę, to eurodeputowani, to marszałek województwa, to pan prezydent, to radni Świnoujścia, przecież uchwał dotyczącej tej przeprawy, walka o wszystkie dokumenty była przez wiele, wiele lat wspierana przez parlamentarzystów wszystkich opcji politycznych. Uważam to za niesprawiedliwe, skandaliczne, ale też nieuczciwą, brudną walkę polityczną, która ma wyeliminować opozycję, a cały splendor tak naprawdę wysiłku wszystkich nas tutaj w regionie po prostu ma spłynąć dzisiaj na premiera Morawieckiego i jego współpracowników. Widzę jeszcze jedną rzecz, którą robią dzisiaj politycy Prawa i Sprawiedliwości. Wykorzystują każdą Okazję, nawet inaugurację roku akademickiego, tylko po to, żeby zabierać głos, żeby poszczególni posłowie dostają list od premierów, od wicepremierów, od prezydentów, tylko po to, żeby się promować. Opozycji nie dopuszcza się do głosu. No jeżeli tak ma wyglądać polityka i sprawiedliwość w sprawie, znaczy według Prawa i Sprawiedliwości, to naprawdę żyjemy w bardzo trudnych czasach i ciężkich, ale na to naszej zgody nie ma. My mamy inne standardy i gdyby pani przewodnicząca była premierem, była ministrem i taka uroczystość by była pod jej egidą, dopuściłaby parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości. Gdybym ja miał na to wpływ, zrobiłbym to samo, dlatego że to jest nasz wspólny wysiłek, a nie tylko jednej partii politycznej i to uważam naprawdę za niesprawiedliwe i haniebne.
Dlatego ponawiam pytanie. Panie ministrze Gróbarczyk, co z naszym ORP Lublin w naszej ósmej flotylli? Bardzo proszę, czy ktoś z Państwa ma pytania?
Państwa konferencja zbiega się ze stanowiskiem, które ogłosił marszałek województwa dolnośląskiego. Nie wiem, czy Państwo się zapoznali. Jest ono w formie listu otwartego, który właśnie opublikował. I jest tam stwierdzenie o
Nie miałam okazji się zapoznać z tym listem, z tymi działaniami, ale to widać właśnie z tej sytuacji, którą przedstawiłam przed chwilą, jak samorząd się traktuje. To również i ostatnie zdarzenia w Świnoujściu, jakie miały w sprawie rozszerzenia granic portu, kiedy opinia od ministra Gróbarczyka przyszła i mieliśmy na to 2 tygodnie, aby ustosunkować się do tej opinii. To z kolei nakładanie na samorządy coraz większej ilości zadań, a nie idą za tym pieniądze, wręcz odwrotnie, te budżety są uszczuplane i trudno tu mówić o samorządności, jeżeli się nie ma też do tego, aby samemu stanowić o sobie środków finansowych.
Ja tylko dodam do słów pani przewodniczącej, że jak rozmawiamy z wieloma samorządami, to zwracają uwagę, pojawia się projekt ustawy dotyczący na przykład tego, że nie będą opodatkowani młodzi ludzie. Dobrze, tylko dlaczego nikt nie chce rozmawiać z prezydentami, burmistrzami, radami gmin, powiatów, żeby ustalić, jakie są straty w ich budżecie, jak możemy je zrekompensować. Kiedy była prowadzona reforma pani Zalewskiej, reforma absolutnie fatalna, tragiczna w skutkach dla młodego pokolenia, nikt nie konsultował tak naprawdę tych ustaw i nie rozmawiał z samorządami. Po prostu był nałożony na nich obowiązek działania. Dziś patrzymy, co jest w zapowiedziach Prawa i Sprawiedliwości. Tu zgadzam, nie czytałem tego stanowiska, ale rozumiem, że pan je w miarę precyzyjnie nam przedstawił. No to to, co dzisiaj zapowiada PiS, znowuż nie będzie konsultacji, będą nakładane kolejne obowiązki. Dla samorządów naprawdę to będzie bardzo trudny okres czasu.
Dziękuję bardzo za Państwa obecność.
Dziękujemy bardzo za przybycie.